Dzisiaj jest mój szczęśliwy dzień. Kontynuuję pracę na mieście. No, będzie mały urywek. I podjechałem pod bardzo ciekawą firmę. Znaczy firma jest dużo firm tutaj u góry. Rampy są tu. I ten człowiek, ten kierowca miał problem, żeby się wycofać. I to jest ciągnik miastowy. Mój jest ciut dłuższy, więc nie wiem, ten samochód przeszkadza i ten samochód przeszkadza. Bo jakby tego samochodu nie było, to by było łatwiej wycofać się tu. Nie wiem, zobaczymy, będę się produkował. <laughs> Ale ten koleś powiedział, że ma tylko jedną paletę, więc zaraz ją zabierze. No i będę musiał się wycofać na jego miejsce. Bo teraz nawet nie mam co próbować, jak on jest pod rampą i... No ten samochód tu nie powinien stać, tak jeszcze stoi bez sensu na wjeździe. Bo jakby jego nie było, to to jest łatwe cofanie. Zobaczymy. No nic, idziemy się gimnastykować. Jeszcze zanim cofnę, zanim zacznę cofać, no bo i tak nie mogę się cofać, bo on tam jest. Bardzo ważnym jest kąt, pod jakim podchodzimy do cofania. Ja już tutaj dałem sobie lekki łuk. Jak on wyjedzie, cofnę całkowicie do końca tam, żeby moja pupcia samochodu, tyłek, był już częściowo na chodniku. No ale teraz czekam, aż on wyjedzie. Teraz czas na mnie.
Uff. I to się nazywa praca w pocie czoła. Trochę się nakręciłem. A jak widzicie, pan tam dostaje już mandacik, bo tu jest zakaz parkowania od 8 rano do 19 właśnie ze względu na wyjeżdżające traki. Mnie on w cofaniu nie przeszkadzał, ale tamtemu panu przeszkadzał w wyjeżdżaniu. No i tutaj trochę trzeba się nawajchować, szczególnie z tym kangurem i z tym, z tą sypialnią. Przylutowałem w ten murek tutaj, ale nie szkodzi, nie drzwiami, nie urwałem drzwi. Bo chciałem pod ten... Plan był taki, żeby najpierw tutaj cofnąć i było dobrze do momentu, kiedy zabrakło mi miejsca. I tutaj, żeby cofnąć, żeby nie trzeba manewrować później, trzeba od razu idealnie się wycofać pod dobrym kątem, złapać ten kąt, bo później przesunąć się o pół metra w tą stronę albo w tą, no to jest parę razy takich manewrów do tyłu i do przodu, a nie ma tutaj na to miejsca. Europejskim tutaj by był pikuś, no ale to nie jest europejski. Chyba tutaj gdzieś dotknąłem go. <laughs> Nie mocno, tylko leciutko. Pyknęło. Dobra, idziemy się załadować. 4 palety. Się okazuje, że jestem pod złą rampą. Nie tu, tylko tam w tych otwartych drzwiach, więc będę miał przeboje jeszcze raz. I ten samochód naprawdę będzie mi teraz przeszkadzał. Chociaż tam mam dużo miejsca i będzie z tej normalnej strony. Więc do boju jeszcze raz.
Jak to mojemu szefowi powiedziałem, it's a shit hole.